Słuchaj uważnie. Jeśli będziesz tak dalej żyć, stres cię zniszczy. To nie jest przesada, to fakt. Sabotujesz swój sukces, rujnujesz swoje zdrowie, niszczysz swoje relacje, a co najgorsze, nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Przyzwyczaiłeś się do życia pod presją, znormalizowałeś bezsenność, lęk i wyczerpanie. Wierzysz, że to część życia, część sukcesu, część procesu, ale tak nie jest. To cichy wróg, choroba przebrana za odpowiedzialność, pułapka, która trzyma cię w niekończącym się cyklu zmartwień i frustracji. I jeśli nie zrobisz z tym czegoś teraz, przysięgam, że słono za to zapłacisz. Więc słuchaj uważnie. W tym filmie zdradzę ci 5 radykalnych strategii, które uwolnią cię od stresu, zanim będzie za późno. A kiedy mówię radykalne, mówię to poważnie. To nie są ogólne porady, to nie są ładne frazesy z poradników. To drastyczne zmiany, na które bardzo niewielu jest gotowych, ale ci, którzy się odważą, widzą, jak ich życie zmienia się całkowicie. Więc powiedz mi, czy nadal będziesz pozwalać, by stres cię kontrolował, czy przejmiesz kontrolę nad swoim życiem tu i teraz? Jeśli zostaniesz do końca, nie tylko zrozumiesz, jak stres cię sabotuje, ale będziesz też dokładnie wiedział, co robić, by zerwać z nim raz na zawsze. Przejdźmy do pierwszej strategii. Strategia pierwsza. Zabij iluzję kontroli. Wmówiono ci, że masz kontrolę nad wszystkim, że jeśli wystarczająco się postarasz, wszystko pójdzie po twojej myśli, że jeśli zaplanujesz każdy szczegół, unikniesz problemów. Kłamstwo. Pozwól, że o coś cię zapytam. Ile razy w twoim życiu rzeczy potoczyły się dokładnie tak, jak zaplanowałeś? Ile razy zdarzyły się nieprzewidziane wypadki, niespodziewane zmiany, przeszkody, których nie przewidziałeś? A mimo to wciąż trzymasz się kurczowo iluzji kontroli. Wciąż wierzysz, że możesz kontrolować każdy wynik, każdą osobę, każdą okoliczność. A co się dzieje, gdy rzeczywistość pokazuje ci, że tak nie jest? Stres, frustracja, lęk. Ale oto prawda, której nikt ci nie mówi. Kontrola to iluzja. Nie możesz kontrolować tego, co robią inni. Nie możesz kontrolować tego, co dzieje się na świecie. Jedyne, co możesz kontrolować, to twoja reakcja na to. Stoicy zrozumieli to wieki temu. Przestań walczyć z nieuniknionym i zaakceptuj to, co jest poza twoją kontrolą. To nie oznacza poddania się, to oznacza adaptację. To oznacza podejmowanie działań w sprawach, które możesz zmienić i odpuszczanie tego, czego nie możesz. Następnym razem, gdy staniesz w obliczu sytuacji, która generuje stres, zapytaj siebie: czy to jest pod moją kontrolą?
Jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuść to dosłownie. Nie marnuj ani sekundy więcej swojej energii na zamartwianie się czymś, czego nie możesz zmienić. Jeśli to zrobisz, zauważysz coś niesamowitego. Twój stres zacznie znikać, ponieważ nie będziesz już toczyć bitwy, której nigdy nie miałeś szans wygrać. I jeśli czujesz prawdę w tych słowach, upewnij się, że zasubskrybujesz i zostawisz swoje wsparcie pod tym filmem, ponieważ to, co zdradzę ci za chwilę, jest jeszcze potężniejsze. Strategia druga. Wyeliminuj niewidzialne toksyny. Stres nie bierze się tylko z wielkich problemów czy kryzysów. Bierze się z małych, stałych rzeczy, które przechodzą niezauważone, niewidzialnych toksyn, które są w twoim otoczeniu, w twojej rutynie, w twoim umyśle. I jeśli ich nie wyeliminujesz, będą cię powoli zatruwać, aż cię zniszczą. Pozwól, że podam ci kilka przykładów. Cyfrowy szum. Spędzasz godziny konsumując negatywne wiadomości, porównując się z fałszywym życiem w mediach społecznościowych, pozwalając, by śmieciowe informacje wypełniały twoją głowę niepotrzebnymi zmartwieniami. Ludzie, którzy cię drenują. Ci przyjaciele, którzy przynoszą tylko dramaty, którzy narzekają na wszystko, którzy nigdy nie mają rozwiązań, tylko problemy. Ludzie, którzy wysysają twoją energię i zostawiają cię wyczerpanym. Multitasking. Wierzysz, że bycie produktywnym oznacza robienie 1000 rzeczy naraz, ale rzeczywistość jest taka, że twój mózg nie jest do tego zaprojektowany. Przeciążasz się, stresujesz, a na koniec nie posuwasz się do przodu w niczym naprawdę ważnym. Teraz powiedz mi, jak oczekujesz spokoju, jeśli żyjesz w otoczeniu tych toksyn? Jak oczekujesz, że będziesz czuł się dobrze, jeśli twoje otoczenie i nawyki są zaprojektowane tak, by utrzymywać cię w stanie ciągłego napięcia? Oto rozwiązanie. Zrób całkowitą czystkę. Odinstaluj aplikacje, które kradną twój spokój. Postaw granice ludziom, którzy cię drenują. Wyłącz powiadomienia. Skup się na jednej rzeczy naraz. Pozbądź się wszystkiego, co dodaje niepotrzebny hałas do twojego życia. Nie wyobrażasz sobie wolności, jaką się czuje, gdy to zrobisz. To tak, jakbyś nagle odetchnął czystym powietrzem po latach spędzonych w pokoju pełnym dymu. Twój umysł się rozjaśnia, twój lęk spada, twój stres znika. Strategia trzecia. Zerwij z tyranią bycia ciągle zajętym. Żyjemy w świecie, gdzie bycie zajętym jest synonimem sukcesu, gdzie jeśli nie robisz czegoś bez przerwy, wydaje się, że marnujesz czas. Ale oto brutalna prawda. Ten, kto jest zawsze zajęty, rzadko jest naprawdę produktywny.
Pozwól, że o coś cię zapytam. Ile razy dziennie mówisz nie mam czasu? Kłamstwo. Masz czas. To, czego nie masz, to jasności co do tego, na co go marnujesz. Stres bierze się z poczucia, że nigdy nie zdążasz, że zawsze jest więcej do zrobienia, że dzień powinien mieć więcej godzin. A jednak rzeczywistość jest taka, że większość ludzi marnuje swój czas na nieistotne zadania, na rozpraszacze, na rzeczy, które nie wnoszą prawdziwej wartości do ich życia. Rozwiązanie jest radykalne, ale skuteczne. Wyeliminuj to, co zbędne i skup się tylko na tym, co istotne. Nie wszystko, co robisz, jest ważne. Nie wszystko, co robisz, przybliża cię do celu. I jeśli chcesz wyeliminować stres ze swojego życia, musisz być bezwzględny wobec swojego czasu. Zacznij od tego. Każdego ranka, zanim zrobisz cokolwiek innego, zdefiniuj jedno kluczowe zadanie na dany dzień. Tylko jedno. Takie, że jeśli je wykonasz, sprawi, iż twój dzień będzie warty zachodu. Wszystko inne jest drugorzędne. To da ci jasność, skupienie i co najważniejsze, uwolni cię od uczucia ciągłego biegu donikąd. Zobacz, odpoczynek nie jest dla słabych, jest dla inteligentnych. Dla tych, którzy rozumieją, że sukces nie polega na robieniu więcej, ale na robieniu tego, co właściwe. Dla tych, którzy rozumieją, że stoicki żołnierz nie traci energii na niepotrzebne bitwy. A mówiąc o tym, to, co powiem ci teraz, może całkowicie zmienić twój sposób radzenia sobie ze stresem. Więc słuchaj mnie uważnie. Strategia czwarta. Przeprogramuj swoją reakcję na stres. Stres nie jest wrogiem. Problemem nie jest sam stres, ale to, jak go interpretujesz. Zobacz, kiedy się stresujesz, twoje ciało wchodzi w stan alarmowy, twoje tętno rośnie, oddech przyspiesza, umysł się burzy. Większość ludzi widzi to jako coś negatywnego. Paraliżują się, wpadają w rozpacz, panikują. Ale tutaj jest klucz. A gdybyś zamiast widzieć to jako coś złego, zobaczył to jako wiadomość? Stres nie jest tam po to, by cię zniszczyć. Jest tam, by ci coś powiedzieć, by zaalarmować cię, że coś nie działa, by popchnąć cię do zmiany, do adaptacji, do ruchu. Jeśli za każdym razem, gdy czujesz stres, zapytasz siebie, co próbuje mi powiedzieć moje ciało? Zamiast pozwalać, by cię kontrolował, zaczniesz go kontrolować ty. Może mówi ci, że robisz za dużo, że musisz zwolnić. A może mówi ci, że czas się ruszyć, działać, przestać odwlekać to, co wiesz, że musisz zrobić. Stoicy nie eliminowali stresu, używali go na swoją korzyść. I ty możesz zrobić to samo.
Następnym razem, gdy poczujesz stres, zamiast reagować lękiem, odetchnij i zapytaj siebie, jak mogę wykorzystać tę energię na moją korzyść? I kiedy uda ci się to zrobić, stres przestaje być twoim wrogiem, a staje się twoim sojusznikiem. Ostatnia strategia jest najbardziej radykalna ze wszystkich, ale obiecuję ci, że jeśli ją zastosujesz, stres przestanie być problemem w twoim życiu na zawsze. Strategia piąta. Objąć pustkę. Większość ludzi ucieka od ciszy, od samotności, od bycia sam na sam ze swoimi myślami. Wypełniają się hałasem, rozpraszaczami, zajęciami, ponieważ boją się zmierzyć z tym, co naprawdę jest w ich wnętrzu. Ale oto prawda. Twój spokój ducha nie leży w robieniu więcej, ale w nauczeniu się bycia w spokoju z mniejszą ilością. Wielcy liderzy, wojownicy, mędrcy historii mieli coś wspólnego. Spędzali czas w pustce. Jezus wycofał się na pustynię, zanim zaczął swoją misję. Samurajowie praktykowali sztukę medytacji w całkowitej ciszy. Marek Aureliusz zapisywał swoje myśli w dziennikach w samotności nocy. Dlaczego? Ponieważ to tam znajdujesz odpowiedzi. To tam naprawdę słyszysz to, co musisz usłyszeć. Jeśli zawsze jesteś otoczony hałasem, nigdy nie będziesz miał jasności. Jeśli nigdy nie dasz sobie czasu na bycie samemu, nigdy nie znajdziesz spokoju. Więc oto twoje wyzwanie. Spędzaj co najmniej 10 minut dziennie w całkowitej ciszy. Bez telefonu, bez rozpraszaczy. Tylko ty i twoje myśli. Na początku będzie niewygodnie, ale jeśli wytrzymasz, zaczniesz zauważać coś niesamowitego. Twój umysł się rozjaśnia, twój lęk spada, twój stres znika. Ponieważ tam, w pustce, jest miejsce, gdzie naprawdę spotykasz się z samym sobą. Teraz powiedz mi, co zrobisz z tym wszystkim? Ponieważ tu leży różnica między tymi, którzy nadal są uwięzieni w stresie, a tymi, którzy się od niego uwalniają. Ci, którzy się uwalniają, to ci, którzy podejmują działanie. Nie wystarczy słuchać tych słów, nie wystarczy ich rozumieć. Musisz je zastosować. Musisz przejąć kontrolę nad swoim życiem tu i teraz. A jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że jesteś częścią bardzo małej grupy ludzi, którzy naprawdę chcą zmiany. Ludzi, którzy nie są gotowi się zadowolić, ludzi, którzy szukają czegoś więcej, czegoś lepszego. I to właśnie reprezentuje Soldado Estoico. Bo to nie jest tylko kanał, to trening mentalny, to społeczność wojowników, którzy decydują się przejąć kontrolę nad swoim życiem.
Więc powiedz mi, dołączysz do nas? Jeśli ta wiadomość zrezonowała z tobą, zasubskrybuj teraz. Zrób sobie tę przysługę, ponieważ to jest rodzaj wiedzy, który może zmienić twoje życie, ale tylko jeśli będziesz go utrzymywać obecnym na swojej drodze, ponieważ tutaj, w tej społeczności, wspieramy się nawzajem w drodze do wielkości. Witaj w Soldado Estoico, tutaj zaczyna się twoja transformacja.